W tym miesiącu do Game Passa trafia kilka niesamowitych tytułów, zaczynając od tego, na który czekaliśmy wszyscy. Houston, wystartowaliśmy. Starfield jest oficjalnie dostępny i jest dokładnie tak ogromny i piękny, jak się spodziewaliśmy. Nowa gra Action R P G od Bethesdy przenosi graczy w międzygalaktyczną przyszłość i pozwala im stworzyć własną, misternie spersonalizowaną postać z własną przeszłością i umiejętnościami. A potem, cóż, potem może wydarzyć się praktycznie wszystko. Podróżujcie po kosmosie jako szlachetny kowboj, znajdźcie najlepszy statek kosmiczny i ukradnijcie go, gdy nikt nie patrzy. Weźcie udział w chaotycznych potyczkach przy zerowej grawitacji i ekscytujących kosmicznych starciach z udziałem statków. Spotkajcie zwierzę i sprawdźcie, czy jest przyjaźnie nastawione. Budujcie bronie, statki i osady. Zdobywajcie przyjaciół i wrogów, przyłączcie się do jednej frakcji i idźcie na wojnę z innymi. Spotykajcie się z robotami. Mając tysiące planet do odwiedzenia, możliwości są praktycznie nieograniczone. Oczywiście mamy masę filmików z poradami odnośnie tego, co powinniście robić, a czego zdecydowanie nie powinniście, więc subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, jeśli potrzebujecie pomocy w poruszaniu się po kosmosie. Wróćmy jednak na chwilę na Ziemię, by wspomnieć o kilku najnowszych dodatkach do Game Passa, które mogliście przegapić w całym tym kosmicznym poruszeniu. Jeśli lubicie dobre Souls-like'i i nie macie nic przeciwko okazjonalnemu naginaniu prawdy, będziecie zachwyceni Lies of P. W tej mrocznej przygodzie fantasy Pinokio zostaje poddany steampunkowej metamorfozie i wzbogaca się o szereg robotycznych i możliwych do ulepszenia części, które naprawdę przydałyby się oryginalnej kukiełce, zwłaszcza ten miotacz ognia. Oprócz kopania mechanicznych tyłków za pomocą różnych modyfikowalnych broni, Lies of P da graczom szansę na zmianę otaczającego ich świata, pozwalając wybrać między byciem prawdomównym lub nie poprzez interakcję z innymi postaciami. Jeśli więc chcecie powalczyć z dziwnymi, oldschoolowymi robotami lub po prostu macie ochotę trochę pokłamać, pełna wersja Lies of P jest już dostępna w Game Passie. Niczym Hannibal pokonujący Alpy na słoniach, historyczne arcydzieło Age of Empires cztery zaskoczyło nas wszystkich, gdy pojawiło się w usłudze Xbox Game Pass na samym początku targów Gamescom. Niespodzianka. Gra świetnie poradziła sobie również z przejściem do świata konsol dzięki sprytnie przerobionemu sterowaniu i dodatkowym mechanikom, takim jak Villager Priority System, które pomogą zapewnić płynne działanie imperiów. A żeby ułatwić zapoznanie się ze wszystkimi nowymi ulepszeniami, dostępny jest nawet nowy, elegancki samouczek, który przeprowadzi Was przez podstawowe etapy rozgrywki, a wszystko to opakowane w radosną kampanię fabularną. Więc jeśli dominacja nad światem była na waszej liście rzeczy do zrobienia już od jakiegoś czasu, Age of Empires cztery jest idealnym sposobem, by ją odhaczyć.
I nie jest to jedyna lekcja historii, jakiej Game Pass udzielił nam w ostatnim czasie, bo również Humankind zawitało do usługi P C oraz Xbox Game Pass. Ta turowa gra strategiczna łącząca w sobie aż sześćdziesiąt różnych kultur historycznych pozwala przejść od czasów starożytnych aż do historii współczesnej, a każda rozgrywka może potoczyć się zupełnie inaczej. Istnieje również mnóstwo różnych sposobów na wygranie gry, od toczenia epickich bitew po dokonywanie ważnych odkryć naukowych. Wszystko, co robicie, zwiększa waszą sławę, a osoba, która zakończy grę najsławniejsza, wygrywa. Dlatego jeśli chcecie zapisać się na kartach historii, sprawdźcie Humankind, które od dwudziestego drugiego sierpnia jest dostępne na konsolach oraz pecetach. Wiele gier pozwala zanurzyć palce w świecie wędkarstwa, ale w Call of the Wild The Angler w końcu będziecie mogli brodzić po kolana. W tym rozległym, otwartym świecie można znaleźć i schwytać mnóstwo różnych rodzajów ryb, z których każda została realistycznie zaprojektowana tak, by pojawiać się w określonych akwenach i zachowywać się w określony sposób zarówno przed, jak i po złowieniu. Chociaż, szczerze mówiąc, żadna z nich nie jest szczególnie podekscytowana perspektywą skończenia na waszym haczyku. Stopniowo opanowując sztukę wędkarstwa, będziecie mogli kupować przeróżne fantazyjne sprzęty, od wędek i kołowrotków po przynęty, spławiki i haczyki, kompletując najwspanialszy zestaw wędkarski, jaki ktokolwiek kiedykolwiek złowił. A co najważniejsze, Call of the Wild The Angler jest dostępne w ramach Xbox i P C Game Pass. Jeśli lubicie szybką akcję rodem z takich gier jak Ghost Runner czy Sonic Frontiers, powinniście sprawdzić Solar Ash, które trafiło do Xbox i P C Game Pass czternastego września. W tej niesamowitej przygodowej platformówce wcielamy się w postać Voidrunnerki o imieniu Ray, która wyrusza na misję ocalenia swojej planety. By tego dokonać, będzie musiała przemierzyć szereg dziwnych, onirycznych światów, w których starożytne ruiny unoszą się w powietrzu, a grawitacja rzadko działa tak, jak można by się tego spodziewać. W połączeniu z neonową oprawą wizualną i stylowymi walkami z bossami otrzymujemy super szybką grę, której na pewno nie będziemy chcieli kończyć w pośpiechu. Z mechanicznymi kukiełkami oraz imprezowymi zwierzakami, które jeszcze przed nami, wrzesień zapowiada się na piekielnie dobry miesiąc dla posiadaczy Game Passa. Nie zapomnijcie napisać nam w komentarzach, na który tytuł czekacie najbardziej. Trzymajcie się, cześć!